Gdy prawdziwe historie odejdą w cień, niech twoje serce rozwiąże je. Prawdziwe historie. Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj wraz ze mną <laughs> zobaczymy prawdziwe historie. Koleżanka codziennie dosypywała mi czegoś do napoju. Byłam w szoku, kiedy odkryłam dlaczego.
Cześć Wam, mam na imię Michelle. Ostatnio moje życie osobiste się posypało.
A co tu się za animacja 3D zrobiła?
Ja nie pamiętam, w jakiej kolejności są te odcinki, w sensie czy to jest jakiś świeższy, czy starszy, ale tu poszaleli.
Tu ja widzę budżet 20 dolarów co najmniej.
Że osoba, którą uważałam za przyjaciółkę, powoli mnie truła. A to jest mój chłopak, Matt. Spotykamy się już od nieco ponad miesiąca.
No to widzę, że już jesteście w bardzo poważnym związku. Wy jeszcze nie wytytułowaliście imion swoich dzieci?
Niedawno zaprosił mnie na podwójną randkę. Miałam być tam ja, Matt i jego przyjaciel z dziewczyną. Umówiliśmy się całą czwórką na spacer po parku.
Dobrze, że jest ten wielki napis park, bo podejrzewam, że gdyby go nie było, to te postacie krążyłyby przed wejściem jak jakieś NPC i nie wiedziały, jak wejść.
Greg i Dinah też zaczęli się spotykać przed kilkoma tygodniami. Wydawali się naprawdę sympatyczni.
Wydawali się być sympatyczni.
Ale w rzeczywistości byli fury.
Zastanawiające było tylko to, że Dinah często milczała i podejrzanie patrzyła na mnie i mojego chłopaka.
No, to rzeczywiście jest podejrzane. Dajmy jeszcze jej szansę. To, że jest fury, nie znaczy, że jest gorszym człowiekiem, tak? Proszę nie wyzywać furasów. Oni też mają uczucia.
W każdym razie wychodziliśmy wspólnie coraz częściej, ale wkrótce zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Doskonale pamiętam wieczór, kiedy stało się to po raz pierwszy. Mieliśmy iść do kina, potem do kawiarni,
Potem mieliśmy iść na basen, do parku trampolin, na kręgle. A wybaczcie, tak tylko wam przypominam o atrakcjach, na które nie pójdziecie przez najbliższy miesiąc.
a na koniec chcieliśmy urządzić małą imprezę w domu Grega. Byliśmy bardzo podekscytowani perspektywą świetnego wieczoru.
Spójrzcie na jej minę. Nie ufajcie takim ludziom. Zwłaszcza jak są narysowani i występują w prawdziwych historiach.
Ale niestety musiałam odpuścić domówkę, ponieważ podczas seansu kiepsko się poczułam.
A ta przyjaciółka to pewnie ją otruwa, bo chce, żeby ta umarła, a ona wtedy się zwiąże z jej facetem. A ten chłopak, z którym ona się spotyka, ten blondyn, to pewnie jest jej brat. To jest minuta 41 tego odcinka. Jeśli miałam rację, to na koniec odcinka zaśpiewam Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę. O, tego jeszcze nikt nie słyszał w moim wykonaniu. Czemu ja to sobie właśnie wymyśliłam? Jakby jestem naprawdę głupia.
Było mi przykro, ale poprosiłam Grega, żeby zabrał mnie do domu. Zdawałam sobie sprawę, że wolałby nie przerywać naszego spotkania, ale wykazał się zrozumieniem.
Dlaczego poprosiła tego typa zamiast swojego jakby... Czy ja czegoś nie zrozumiałam? Coś mi umknęło?
Kilka dni później wydarzyło się jednak to samo. Wybraliśmy się razem do wesołego miasteczka,
Przecież to jest ten sam park, jakby tylko zmieni napis.
Chcieliście mnie nabrać? Nie ze mną te numery. Ja studiowałam kaligrafię. Ja się na tym znam.
A po obiedzie miałam identyczne objawy i musiałam wrócić do domu. Ja naprawdę próbowałam z tym walczyć. Jakoś przeżyłabym ból głowy i znużenie, ale nieustannie psułam atmosferę swoim kiepskim humorem.
No ale...
Dobra, widzę, że masz dzisiaj problemy z wysławianiem się, więc pozwól, że cię wyręczę. Koleżanko, mama ci nie nauczyła zdejmować buty, jak się kąpiesz? Ale groźna byłam, co?
Strasznie mnie to krępowało.
No tak średnio wygląda, już tak średnio. Jakby na randkę to tak nie za bardzo.
Wyobraźcie sobie, że wasza dziewczyna w połowie zabawy oświadcza, że musi się zbierać.
Lepsze to niż jakby miała powiedzieć, że musi się zesrać.
Dramcia!
No co?
I tak bez przerwy. Często więc się wściekał.
Po tym rysunku ja bym powiedziała, że to jemu coś dosypują, a nie jej.
Wkrótce jego cierpliwość się wyczerpała. Matt miał urodziny i postanowił zorganizować z tej okazji małą wycieczkę.
Tort.
Wszyscy lubią tort.
Znaleźliśmy piękną polanę nieopodal jeziora. Wszystko układało się idealnie, ale po kolacji znowu źle się poczułam. Nie chciałam zepsuć imprezy, więc starałam się robić dobrą minę do złej gry.
No dobrej miny to raczej nie robisz. Oni wyglądają, jakby tańczyli wokół niej, a ona byłaby ofiarą, którą chcą spalić w tym ognisku.
Nadal jadłam, rozmawiałam, bawiłam się i śmiałam, ale było coraz gorzej.
Ale maskę to sobie zrobiłaś, ale skąd ją masz?
Kozak taki jesteś? Skąd masz tę maseczkę?
Takie to trochę nieeleganckie tak się afiszować, bo co, bo z bogatej rodziny to stać ją na taką ze stali? My biedaki nawet w materiałowych nie chodzimy.
Bardzo rozbolał mnie brzuch i musiałam poprosić Mata, żeby odwiózł mnie do domu.
Wiedzieliście, że Mata tutaj występuje? On pewnie też nie wie.
W środku nocy musieliśmy się spakować i wrócić do miasta. Wiedziałam, że Matt się na mnie gniewa i było mi strasznie przykro, że go zawiodłam.
Mi jest przykro, że pasów nie zapinacie, tak dbacie o swoje bezpieczeństwo.
Następnego ranka Matt pojawił się w moim domu, żeby porozmawiać.
No dobra, my już wiemy, że on powie,
To wszystko twoja wina.
a potem z tobą zerwie.
Powiedział, że ma dość moich humorków i nie podoba mu się to, że ciągle psuje spotkania z jego przyjaciółmi.
A nie mówiłam?
Dziwnym trafem zawsze mam jakieś problemy, kiedy spotykamy się we czwórkę. Podejrzane, prawda?
No właśnie, może ty jesteś pranksterką i nagrywasz na nich jakiś eksperyment społeczny. Na przykład sprawdzam reakcję ludzi na wymiotującą dziewczynę.
Stwierdził, że Greg jest jego najlepszym kumplem, więc jeśli musiałby wybierać między mną a nim, wybrałby jego.
Ja nie chcę tutaj nikogo wartościować, ale co wy byście zrobili, gdyby wasza dziewczyna miała jakieś problemy żołądkowe, to byście z nią zerwali, bo lubicie kolegę? Bardzo dobrze, ta szuja wam psuła zabawę, pozbądźmy się jej.
Jak się pewnie domyślacie, zerwaliśmy.
Nie, kurwa, nie domyśliłabym się, naprawdę. No ja to przeczuwałam jeszcze jakoś w minuta 40, ci powiem.
Umierałam z tęsknoty, zastanawiając się, dlaczego tak się stało. To naprawdę nienormalne, że czułam się źle tylko w tym towarzystwie. Coś było na rzeczy, tylko co?
Tylko co? Tum, tum, tum.
Niedługo później udało mi się odkryć całą prawdę.
Ja na przykład odkryłam, że masz dziwnie narysowane uszy.
Kiedy spacerowałam szkolnym korytarzem, zatrzymał mnie Greg. Wyznał, że Dajna go rzuciła, ale nie znał powodu. Podejrzewał, że miała nowego chłopaka.
Chwila, chwila, chwila. Jeśli ten były jest teraz z tamtą dziewczyną, a ten były mówił, że ta dziewczyna była... <laughs> Ja pierdolę. Jest mniej ważna od jego kolegi, to czemu on wiąże się z byłą dziewczyną kolegi, skoro on pewnie nie chciałby, aby byli razem? Rozumiecie? Ja też nie.
Złapałam Dajnę po kolejnej lekcji przy szkolnych szafkach. Ale ona od samego początku była agresywna. Najwyraźniej nie miała ochoty na rozmowę,
Oceniając mowę ciała, prawdopodobnie nie miała ochoty na rozmowę. Myślę, że można to wywnioskować po wysoko uniesionych łokciach, po brwiach skierowanych do dołu
a zdenerwowała się jeszcze bardziej, kiedy zerknęłam do jej szafki. Posłuchajcie, uważam się za uczciwą i przyzwoitą osobę.
i trochę durną jakby. Czy ty naprawdę nie wpadłaś na to, że ona cię... Nie, nie wpadłaś, masz rację.
Dlatego nigdy nie grzebałabym w cudzych rzeczach. Ale...
Ale.
Ale to jest taki spójnik pomiędzy niebem a piekłem, pomiędzy ogniem i lodem, pomiędzy tolerancją a Karolkiem.
Rzuciłam okiem dookoła, upewniając się, że nikogo nie ma w pobliżu. To, co tam odnalazłam, przyprawiło mnie o dreszcze.
Znalazłaś tam czaszkę.
Czaszkę twojego byłego chłopaka.
Leżała buteleczka z tabletkami, które okazały się silnym środkiem uspokajającym. Przeczytałam na opakowaniu, jakie są skutki uboczne. I wiecie co?
I była nim głupota. A nie, to już miałeś wcześniej.
Wśród nich były bóle głowy i mdłości. No proszę, wszystko stało się jasne. Dajna dosypywała mi tabletki do jedzenia.
Jestem z ciebie tak bardzo dumna. Możemy teraz wszyscy wznieść falę meksykańską. Ja zaczynam.
Robiła to, żeby nastawić mojego chłopaka przeciwko mnie.
Nie.
Właśnie z tego powodu myślał, że po prostu zrzędzę, bo nie lubię jego znajomych. To ona go do tego namówiła.
Co?
To ona wszystko zaplanowała.
Nie.
To wszystko twoja wina.
To wszystko twoja wina.
Matt jej się podobał i dlatego patrzyła na niego zawstydzona.
Nie.
Dlatego się denerwowała, kiedy zaczynałyśmy rozmawiać o chłopakach.
Co? A czemu on je maca po cycuszkach?
Sytuacja była klarowna. Dajna spotykała się teraz z Mattem, a ze mnie i Grega zrobiono frajerów.
No takie trochę z was przegrywy wyszły. Uuu, dobro zawsze wygrywa. Chyba że hejtujesz i na czole masz przegrywa. Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo.
Nie, loser? Tak jest loser. Dobrze zrobiłam.
Ale nie zamierzaliśmy tego tolerować, więc wymyśliliśmy sposób, jak ich ukarać.
Dosypiecie te proszki im do jakiegoś gówienka. Zaskoczcie mnie. To jest wasza szansa. Jestem typowym odbiorcą prawdziwych historii. Wiek? 9 lat.
Wystarczyło przyłapać ich razem i wkrótce nam się to udało.
A co to się stało z włosami? Raz ma długie, a potem ma takie krótkie.
Pewnego dnia poszliśmy z Gregiem na stołówkę i znaleźliśmy ich siedzących wspólnie przy stoliku.
No jakby nie patrzeć, to byli jedynymi osobami na tej stołówce, nie?
Greg od razu zaczął ich prowokować i po chwili doszło do kłótni. Chłopcy krzyczeli na siebie, rzucając wyzwiskami, a potem wstali i chcieli się bić.
Chcieli się bić, dlatego wyciągnęli pięści i zaczęli walkę na kciuki. A cię durwę ty!
Ale ludzie wokół ich powstrzymali.
Skąd oni się tam wzięli? Przed chwilą ich nie było, a mam upierdolony stół.
Kiedy wszyscy skupili na nich swój wzrok, szybko podrzuciłam im tabletki, które ukradłam Dajnie.
Co ja mówiłam przed chwilą?
Dosypiecie te proszki im do jakiegoś gówienka.
Wkrótce pojawił się ochroniarz i przerwał bójkę.
Czy ten ochroniarz jest połączeniem Salad Fingers i Slendermana? Salad Man albo Slender Fingers. Slender Fingers! Ale to brzmi kozacko.
Po kolejnej lekcji Matt i Dajna znaleźli mnie na korytarzu. Dajna oskarżyła mnie, że dosypałam im coś do jedzenia. To był błąd z jej strony, ponieważ
Ja wszystko zażyłam sama.
wyjęłam buteleczkę z jej nazwiskiem i powiedziałam o wszystkim Mattowi. Tylko że trochę przegięłam z dawką i ich objawy były znacznie silniejsze od moich.
Zabiła ich? W sensie nie, że im tego życzę. To są kurwa narysowane postacie. Czemu ja się w ogóle przejmuję? Ale wiecie, to by było ciekawe zakończenie historii. Zaskoczcie mnie.
Musieli udać się do szpitala po pomoc.
Ta to już grubo, to już szpagat prawie pierdolnęła?
Siedziałam z Gregiem na oddziale ratunkowym.
No Greg to taki trochę nie do końca przyjęty. Chyba nawet mu się trochę podoba.
Dzięki Bogu nic poważnego im się nie stało.
No, mieli tylko sraka, ale już jest okej.
To lekcja, którą wyciągnęłam z tej sytuacji. Zemsta nigdy nie jest właściwym rozwiązaniem.
Nigdy.
Dobra, kochani, dotrwaliśmy do końca. Jeśli wam się podobało, to dobrze. Chociaż nie wiem w sumie, czemu wam się to miałoby podobać. Jeśli chcecie więcej odcinków z prawdziwej historii, to mi napiszcie, bo mam. Siemanko, mordeczki, jeśli widzicie to nagranie, to znaczy, że jesteście wyjątkowi. Żartuję i bez tego jesteście wyjątkowi. Moja kamera powiedziała nara i akumulator się wyłączył i nie dograłam końcówki, bo jak? No nijak. Dlatego nagrywam to teraz i <laughs> co ja mogę więcej powiedzieć? No padło, no padło, no. Jak wiecie, dość dobrze mi szło i obiecałam wam zaśpiewać piosenkę na koniec, więc ja jestem słowna, ja dotrzymuję słowa. Lecimy z tym.
Jedziemy, bitches!
Bitches.
Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę. Kochanie, wiem, dziś nie oprzesz mi się. Ja mam papiery i monety. Skarbie, ja wiem, jak to działa na kobiety, a raczej na chłopaków.
<laughs> Wiecie, i po tym wykonie pomyślicie Lil Masti, ogólnie rap youtuberów, no słabo, słabo. Ale po tym słyszycie mnie i myślicie, to jest przyszłość, to jest nasza przyszłość. Kończąc to, wpadajcie na moje social media. To nie, no dobra, już wyłączę to gówno pierdolę strasznie dzisiaj.
Strasznie się dzisiaj rozgadałam. Znaczy to ona, to nie ja, to ona. Dlatego dzisiaj będzie bez fanartów, ale spodziewajcie się ich następnym razem. Bez odbioru.